Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego twój kot nalega na spanie obok ciebie, mimo że kupiłeś mu idealne legowisko? Czy to tylko dlatego, że lubi twoje ciepło, czy też za tym zachowaniem kryje się coś znacznie głębszego? Przygotuj się, ponieważ w tym filmie ujawnimy prawdziwe powody, dla których twój kot wybiera cię jako najlepszą poduszkę na świecie. Co ważniejsze, odkryjesz, co ten nawyk mówi o relacji między wami. Zbadamy wszystko, od dzikich instynktów po więzi emocjonalne, które sprawią, że spojrzysz na swojego kotka nowymi oczami. Więc chwyć kawę, zabierz swojego kota do oglądania i zanurzmy się w tej kociej tajemnicy. Dlaczego koty śpią tak blisko siebie? Instynkt przodków. Czy zauważyłeś kiedyś, że twój kot zawsze wybiera najcieplejsze miejsce w domu? To nie tylko dlatego, że jest kochanym niechlujem. W naturze przodkowie kotów, tacy jak rysie i lamparty, szukali bezpiecznych, ciepłych miejsc do odpoczynku. Spanie obok ciebie jest częściowo pozostałością tego instynktu. Twoje ciało jest jak naturalny piec, a dla kota oznacza to komfort i bezpieczeństwo. Ale to nie wszystko. Na wolności koty tworzyły małe grupy, aby chronić się przed drapieżnikami. Wspólne spanie było sposobem na zapewnienie wszystkim bezpieczeństwa. Kiedy więc twój kot przytula się do ciebie, mówi: jesteś jednym z mojego gangu. To niezły komplement od tak niezależnego zwierzęcia, prawda? Pytanie do ciebie, czy twój kot śpi blisko ciebie, czy woli swój własny kąt? Opowiedz nam o tym w komentarzach, ponieważ może nam to wiele powiedzieć o osobowości twojego kota. Jesteś strefą komfortu swojego kota. Porozmawiajmy o pewności siebie. Koty są mistrzami w chronieniu siebie i opuszczają gardę tylko wtedy, gdy czują się w 100% bezpieczne. Kiedy kot decyduje się spać z tobą, deklaruje, że całkowicie ci ufa. Pomyśl o tym. Podczas snu jest bezbronny, a mimo to decyduje się pozostać u twojego boku. To praktycznie kocham cię w kocim języku. Co więcej, twój zapach, dźwięk twojego oddechu, a nawet rytm bicia twojego serca są mu znane. Sygnały te tworzą poczucie domu. Czy zauważyłeś, jak delikatnie mruczy, gdy śpi obok ciebie? To mruczenie jest jak kołysanka, którą śpiewa sobie i tobie. Chcesz jeszcze bardziej wzmocnić tę więź? Postaraj się utrzymać spokojną rutynę przed snem. Unikaj jasnych świateł lub dźwięków, które mogą stresować kota. Spokojne otoczenie wzmacnia poczucie, że jesteś jego bezpieczną przystanią. Teraz przygotuj swoje serce, ponieważ ta część jest wyjątkowa. Koty nie są tak zdystansowane, jak ludzie myślą. Kiedy kot śpi z tobą, szuka bliskości emocjonalnej, a nie tylko fizycznej. To tak, jakby chciał powiedzieć: jesteś moją rodziną. Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że dla swojego kota jesteś bohaterem jego historii? Co powiesz na odwzajemnienie tego uczucia?
Poświęć dziś kilka minut na zabawę lub przytulenie swojego kota. Spodoba mu się to i jeszcze bardziej wzmocni więź. Spanie z tobą to także kwestia terytorium. Koty są terytorialne i zgadnij co. Jesteś częścią ich terytorium. Kiedy kot śpi w twoim łóżku, oznacza cię jako część swojej przestrzeni. Dzieje się tak, ponieważ zostawia swój zapach na poduszce, poszewkach i oczywiście na tobie. To tak jakby mówił, ten człowiek jest mój. Ale to nie wszystko. Śpiąc z tobą, monitorują również swoje otoczenie. Koty mają naturalny instynkt obserwowania swojego terytorium, nawet podczas snu. Czy zauważyłeś, że nawet z zamkniętymi oczami czasami podnosi głowę, gdy słyszy hałas? Obserwuje, aby upewnić się, że wszystko jest w porządku w twoim królestwie. Niektóre koty nawet ugniatają bułki przed pójściem spać. To zachowanie pochodzi z dzieciństwa, kiedy stymulowały matkę do produkcji mleka. Jeśli twój kot robi to z tobą, to znak, że postrzega cię jako matkę. A kiedy wspólne spanie staje się problemem? Bądźmy szczerzy, nie zawsze jest to usłane różami. Czasami kot uważa, że 3:00 nad ranem to idealny czas na zabawę, albo zajmuje połowę łóżka, zostawiając ciebie wciśniętego do środka. Co więc zrobić, jeśli wasz zwyczaj wspólnego spania zakłóca twój sen? Po pierwsze, nigdy z nim nie walcz. Koty nie rozumieją kar, a to może podważyć zaufanie między wami. Zamiast tego stwórz atrakcyjne alternatywy. Zainwestuj w ciepłe łóżko z kocem, który pachnie jak ty. Umieść je obok swojego łóżka, aby kot czuł się blisko, ale nie budził cię. Inną wskazówką jest zmęczenie kota przed snem dobrą sesją zabawy. Wyczerpany kot to ciężki śpioch. Czy kiedykolwiek musiałeś negocjować miejsce do spania ze swoim kotem? Opowiedz nam swoją historię w komentarzach, bo wiem, że takie sytuacje są powodem do śmiechu. Co to wszystko mówi o tobie i twoim kocie? Doszliśmy do głównego punktu. Spanie z tobą to coś więcej niż słodki nawyk. To dowód miłości, zaufania i partnerstwa między wami. Każde mruczenie, każde przeciągnięcie się i za każdym razem, gdy wybiera cię jako swoją poduszkę, jest jego sposobem na powiedzenie ci, że jesteś wyjątkowy. A wiesz, co jest najbardziej niesamowite? Ty też coś na tym zyskujesz. Badania pokazują, że mruczenie kotów może zmniejszyć stres, a nawet poprawić zdrowie psychiczne ich właścicieli. Następnym razem, gdy twój kot wtuli się w ciebie, pamiętaj, on nie tylko szuka ciepła. Wybiera ciebie jako najbezpieczniejsze, najwygodniejsze i najbardziej kochane miejsce na świecie. Ciesz się tą wyjątkową chwilą.
Teraz, gdy znasz prawdziwe powody, dla których twój kot śpi z tobą, założę się, że spojrzysz na to z jeszcze większą czułością. Od dzikich instynktów po bezwarunkową miłość, ten nawyk pokazuje, jak ważni jesteście dla siebie nawzajem. A może by tak uczcić tę więź? Jeśli podobało Ci się odkrywanie tych ciekawostek, nie zapomnij polubić i zasubskrybować kanału, aby uzyskać więcej treści na temat kociego wszechświata. Aktywuj dzwonek, aby nie przegapić żadnego filmu. I oczywiście podziel się tym filmem z przyjacielem, który również ma bzika na punkcie kotów. Rozprzestrzeniajmy kocią miłość dookoła. Jakie jest najbardziej niezwykłe miejsce, w którym spał z tobą twój kot? Daj mi znać w komentarzach, bo wiem, że koty zawsze zaskakują. Do następnego filmiku i przytul się do swojego kotka.